No, cacy pałka.
Prosiliście mnie, abym zrobił drugą część o komputerze ośmiobitowym. Jak pamiętacie, wszystko było jeszcze w powijakach na płytce prototypowej. Dużą część przeniosłem na płytkę P C B i dzięki temu układ działa dużo, dużo lepiej. Tutaj mamy na przykład multiplexer sygnału analogowego, dzięki któremu uzyskałem dużo więcej kolorów. Obudowę do urządzenia zresztą, jak pamiętacie, wykonałem sam. Było wiele pytań a propos tego, jak tą obudowę wykonałem. Jest to kupna obudowa, ja wyciąłem w niej tylko gotowe otwory montażowe. Było to dość skomplikowane, gdyż robiłem to wszystko ręcznie. Komputer wygląda na dzień dzisiejszy następująco. Mamy tutaj oczywiście główny procesor oraz, prof-, oraz procesor karty graficznej. Mamy również dwa przyciski, jeden reset, a drugi serwisowy. Na zewnątrz wyprowadziłem wszystkie piny procesora głównego, dzięki któremu można podłączyć inne urządzenia, na przykład joystick. Całe urządzenie jest zasilane z pięciu woltów. Do nowego projektu zakupiłem dużą ilość pamięci RAM. Jest to pamięć dynamiczna. Aby nowy komputer działał znacznie lepiej, jego budowę oprę o Atmegę dwadzieścia pięć sześćdziesiąt. Jest to znacznie większa Atmega z większą ilością wyprowadzeń. Sercem naszej płyty głównej będzie wcześniej wspomniany mikrokontroler. Będzie on taktowany z zewnętrznego zegara i zasilany z przetwornic. Dyskiem twardym będzie karta S D. Pamięcią operacyjną będą wcześniej wspomniane pamięci RAM. Komputer też będzie posiadał sloty na karty rozszerzeń. W komputerze znajdzie się też miejsce na złącza P S dwa dla myszy i klawiatury oraz port komunikacyjny COM jeden. By łatwiej było Wam zrozumieć to, narysowałem tutaj taki schemat blokowy. Oczywiście komputer będzie dużo wolniejszy niż taki chociażby Pentium trójka, ale będzie wystarczający i wspaniały, bo zrobiony całkowicie od zera przeze mnie. Chciałbym też, żeby w komputerze tym była duża rozdzielczość graficzna. Nie wiem, czy nie użyję gotowych kart graficznych, a program, który napiszę, będzie tylko systemem operacyjnym. Fajnie by było, gdyby nasza karta graficzna obsługiwała też tryb graficzny. Jeśli chcielibyście zrobić taki komputerek, no to schemat przedstawiam Wam następujący. Oczywiście dodam też linki, które Wam pomogą w zrobieniu tego. Pliki źródłowe oczywiście macie na moim dysku.